Dzień dobry. Nazywam się Tomek Dominiak i dziś pokażę, w jaki sposób używać aplikacji Zoom. Jest to jeden z programów służących do organizowania wirtualnych spotkań, konferencji oraz szkoleń. Dzięki niemu wszyscy uczestnicy spotkania widzą i słyszą prowadzącego, mogą się widzieć oraz słyszeć wzajemnie. Dodatkowo każdy może napisać w programie wiadomość do dowolnej osoby lub też do wszystkich, używając wbudowanego czatu. Brzmi to wszystko bardzo poważnie i może kojarzyć się z międzynarodowymi wideokonferencjami w wielkich korporacjach. Owszem, w wielu firmach tego typu połączenia stosowane są już od wielu lat. Panująca pandemia spowodowała, że wiele spraw przeniesionych zostało do tak zwanego online'u. Używanie tego lub podobnych programów stało się codziennością. Za chwilę pokażę, że używanie Zooma nie jest wcale trudne, a dzięki umiejętności używania go możemy brać udział w wielu ciekawych spotkaniach bez wychodzenia z domu. W filmie nie będę omawiał procesu organizowania spotkania. Pokażę natomiast, jak używać programu z punktu widzenia osoby zaproszonej do uczestnictwa w szkoleniu. Muszę na wstępie zaznaczyć, że wersja programu, której będziemy używali, jest bezpłatna. Podczas korzystania z programu telefon będzie używał połączenia z internetem, dlatego warto, jeśli mamy taką możliwość oczywiście, połączyć się z Wi-Fi. Pierwszy krok to instalacja oprogramowania. W sklepie Play w górnej części wpisujemy nazwę Zoom i naciskamy lupkę w prawym dolnym rogu klawiatury. Ikonka aplikacji Zoom to kamerka na niebieskim tle. Klikamy napis Zainstaluj przy jej nazwie. Aplikacja się instaluje. I teraz pośród wszystkich programów, które mamy w swoim telefonie zainstalowane, możemy z łatwością odnaleźć program Zoom. U mnie w telefonie umiejscowił się na samym końcu. Otwieram program Zoom. Niestety program ten nie ma polskiej wersji językowej, będziemy musieli poradzić sobie z tą angielską.
Na pierwszym ekranie widzimy od razu trzy opcje. Join a meeting, czyli przyłącz się do spotkania. Sign up, czyli zarejestruj się. I sign in, czyli zaloguj. W związku z tym, że jeszcze nie mamy zaproszenia na żadne spotkanie, jeszcze nie rejestrowaliśmy się, więc nie możemy się zalogować, musielibyśmy wybrać opcję zarejestruj. Wybieram Sign Up. Aplikacja pyta mnie o datę mojego urodzenia. W formacie miesiąc, dzień, rok. Wybiorę w tym przypadku fałszywą informację, że urodziłem się pierwszego stycznia dwutysięcznego roku. Musimy teraz wypełnić trzy pola. Adres e-mail, następnie imię i naciskamy niebieski przycisk. Na wpisany adres mailowy przyszła teraz wiadomość potwierdzająca założenie konta. Żeby przejść do wiadomości e-mail, ale nie zamykać tego programu, należy nacisnąć przycisk z kółkiem w środkowej części ekranu, przycisk domowy. W niektórych telefonach, przypominam, może to być przycisk wciskany fizycznie, guzik. Naciskam go. Teraz przeszedłem do głównego menu i mogę korzystać z właściwie każdej aplikacji, w tym również sięgnąć do maili. Otwieram pocztę elektroniczną i tutaj czeka na mnie wiadomość. Otwieram. To jest powitanie i prośba o aktywację konta. Przyciskam przycisk pomarańczowy. Muszę zgodzić się na pliki cookies, dlatego naciskam przycisk pomarańczowy.
i wypełniam dane. Imię i nazwisko już zostało wypełnione. Teraz muszę stworzyć bezpieczne hasło. Hasło musi składać się z ośmiu znaków, w tym przynajmniej jedna litera, jedna cyfra. Poniżej muszę potwierdzić, czyli wpisać to samo hasło, które wpisałem powyżej. Poniżej hasła jest pytanie, czy loguję się w imieniu szkoły. Nie loguję się, więc zostawiam No. Na koniec naciskam Continue, czyli pomarańczowy przycisk. Tutaj widzimy prośbę o podanie adresów mailowych w celu zaproszenia znajomych. Ja ten etap pominę, dlatego klikam szary przycisk Skip this step. Konto zostało utworzone. Telefon pyta mnie, czy zapisać hasło. Ja je zapiszę. Ja przejdę do programu Zoom i zaloguję się w tym programie. Sign in. Wpisuję adres e-mail oraz hasło i sign in. Po chwili powinien być zalogowany. Jeszcze wcześniej muszę zgodzić się na politykę prywatności. Naciskam Continue. Pytanie o zapisanie hasła. Pytanie, czy chcę używać odcisku palca do logowania się. Ja wybiorę Cancel i jestem w aplikacji Zoom. Udało nam się zainstalować program i założyć w nim konto oraz zalogować się w aplikacji w telefonie. Teraz mamy kilka możliwości. Możemy stworzyć nowe spotkanie, używając przycisku New Meeting, tego pomarańczowego w lewym górnym rogu aplikacji, ale nie będziemy tego robić. Lub możemy przyłączyć się do spotkania. I na to są dwa sposoby. Jak kliknę Join, przycisk z plusikiem, to mogę teraz wpisać Meeting I D, czyli numer spotkania i się do niego przyłączyć, ale jeśli go nie znam, muszę skorzystać z innej drogi. Spróbujmy przejść do wiadomości e-mail, żeby sprawdzić, czy czasem nie czeka na nas zaproszenie. O, jest. Otwieram wiadomość I tutaj widzę po pierwsze link do spotkania, poniżej Meeting I D, czyli ten numer tego spotkania oraz hasło, które jest niezbędne, żeby się przyłączyć. Proszę zwrócić uwagę, jak łatwo jest dołączyć do spotkania. Wystarczy nacisnąć na ten niebieski link, na łącze. Naciskam. Telefon pyta, czy użyć aplikacji Chrome, czy aplikacji Zoom. Wybieram opcję Zoom i zaznaczę zawsze. Czyli zawsze tego typu łącza będą otwierały się w programie Zoom.
Podczas połączenia widzę wszystkich uczestników konferencji. No teraz jestem połączony tylko sam ze sobą, więc teraz widzę prowadzącego w formie obrazka oraz podgląd z mojej kamery w prawym dolnym rogu. Gdyby było uczestników konferencji troszeczkę więcej, widziałbym ich wszystkich. Gdy nacisnę na ekran, pojawia się menu, w którym po pierwsze mogę włączyć bądź wyłączyć swój mikrofon, włączyć bądź wyłączyć podgląd z mojej kamery, pokazać innym swój pulpit, nie będę tego robił, zobaczyć wszystkich uczestników konferencji. Tutaj widać, że jest ich tylko dwóch. Widać, kto ma uruchomioną kamerę i kto ma uruchomiony mikrofon. To są te ikonki czerwone obok nazwisk. Mogę też, naciskając przycisk More, napisać do kogoś na czacie. Proszę zwrócić uwagę na niebiesko zaznaczone Everyone, czyli wiadomość trafi do wszystkich uczestników. Gdybym chciał napisać do konkretnej osoby, mogę wybrać osobę, do której ta wiadomość trafi. Gdy naciskam przycisk More, widzę też kilka ikonek, na przykład mogę podnieść rękę. To jest odpowiednik podniesienia ręki w szkole, tak żeby było wiadomo, że chciałbym coś powiedzieć. Mogę też wysłać jakąś ikonkę.
Żeby zakończyć spotkanie, naciskam przycisk Leave w prawym górnym rogu czerwony napis. Potwierdzam Leave Meeting i połączenie zostanie zakończone. Mam nadzieję, że film ten odczarował nieco aplikację. Jeśli będzie taka potrzeba, użyjesz jej do wirtualnych spotkań. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał na YouTube, naciskając pod filmem czerwony przycisk subskrybuj. Śledź też strony facebookowe Centrum Aktywnego Seniora na Szpitale i Libelta Jóżgowskiej. Znajdziesz tam informacje o naszych działaniach. Zdecydowana większość z nich obecnie przeniesiona jest do internetu. Część zajęć prowadzona jest z wykorzystaniem tej właśnie aplikacji. Już dziś zapraszam na kolejny film. Znajdziesz go na YouTubie za tydzień w piątek.